Dzień dobry. Dzisiaj odpowiedź na pytanie, co przygotować z plantanów. Dzisiaj zrobimy przepyszne tostones z plantanów. Zapraszam. Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów. Zacznijmy od tego, że pomimo podobieństwa pomiędzy bananami i plantanami, plantany nie nadają się do jedzenia na surowo. Są też dużo większe. Zwykle możemy kupić je w momencie, kiedy są zielone. Te zielone nadają się głównie do tego, żeby zrobić z nich chipsy. Takie, które mają bardziej zielono-żółtą skórkę, nadają się do wielu zastosowań. Mamy też plantany, które jeżeli leżą u nas dłużej w domu, robią się niemalże czarne i te tylko i wyłącznie nadają się do deserów. My dzisiaj będziemy używali takich zielono-żółtych plantanów. Plantany musimy na początku obrać. Zaczynamy od tego, że odcinamy końcówki, nacinamy nasze plantany wzdłuż i zdejmujemy skórkę. Gdy już obierzemy plantany, zabieramy się za tłuszcz. Tak, bierzemy patelnię, wylewamy na nią warstwę tłuszczu, ulubionego tłuszczu do smażenia. W moim wypadku będzie to olej rzepakowy, ale wybierzcie taki, jaki lubicie. I ten tłuszcz musimy nagrzać na średnim ogniu. Wracamy do naszych plantanów i tniemy je na kawałki o długości 3 cm. Pocięte kawałki plantanów wędrują na patelnię. Układamy je na rozgrzanym tłuszczu i smażymy. Gdy pojawi się zarumienienie i taka złocista skórka, obracamy kawałki plantanów na drugą stronę i smażymy. Smażymy, aż będą rumiane i złociste. Usmażone kawałki ściągamy z patelni, ale nie wyłączamy palnika. To bardzo ważne. Potrzebujemy ciągle nagrzanego tłuszczu. Nasz olej jest nadal gorący, a my zabieramy się za dalsze przygotowania naszych tostones. Do tego będziemy potrzebowali szklanki z płaskim dnem. Teraz bierzemy każdy z kawałków naszych plantanów i rozgniatamy szklanką. Tak, dnem szklanki rozgniatamy je na takie placuszki. Przygotowane placki wrzucamy na rozgrzany tłuszcz i ponownie smażymy. Jak długo? Aż się zarumienią. Smażymy je najpierw z jednej, a później z drugiej ze stron. Ściągamy z ognia na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym. I teraz bardzo istotne, doprawiamy tostones jeszcze kiedy są gorące, posypując je po prostu solą. Tak, wszystko gotowe. Możemy podawać nasze tostones. Możemy podawać je na ciepło, możemy podawać je na zimno. Możemy zabrać je na przykład do pracy. Są fajną przystawką, przekąską, ale też mogą stać się częścią większego dania. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie i piszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Do zobaczenia!